Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w omówieniu jednostek z modyfikacji u JOKERX'a. Tym razem przyjrzymy się Sylwanowi, ponieważ w tym tygodniu gramy sobie Sylwanem. Znaczy w tym tygodniu, no jestem aktualnie w trakcie ogrywania scenariusza dla Sylwanu, więc wydaje mi się, że jest to odpowiedni moment. Tak samo jak poprzednio ogrywałem scenariusz Inferno i omawiałem potem jednostki Inferno, tak samo teraz mamy Sylwan. Więc tak, mamy w pełni zbudowany zamek, troszkę w innej konwencji można powiedzieć, że zrobiłem to teraz, ponieważ teraz będę Wam również pokazywał te jednostki na polu bitwy. Czyli nie tylko będzie to takie omówienie stricte podcastowe, ponieważ tak to poprzednio zrobiłem, ale teraz jeszcze postaram się coś pokazać Wam, jak te jednostki mniej więcej wyglądają chociażby w walce, tak? Więc co, jeżeli chodzi o nowe jednostki, no to co, mamy Driadę, mamy zmienionych wszystkich tancerzy, tancerzy ostrzy wojny oraz mamy morskie elfki pirackie, które są zupełnie inną jednostką. Zwykły łowca, wielki łowca, druidka oraz wielka druidka. Jednorogi nie zostały zmienione. Jeżeli chodzi o drzewca, mamy tylko starożytnego drzewca, a w smokach szmaragdowego smoka oraz złotego smoka. Więc jest to bardzo, bardzo sympatyczne. Wydaje mi się, że możemy przejść. Oczywiście na jakiejś takiej customowej mapie. No ta walka niekoniecznie, no właśnie, niekoniecznie musimy to wygrać. Nie o to w tym chodzi. Bardziej chodzi o to, żeby te jednostki po prostu pokazać. I ten, chociaż mogłem tych archaniołów dać troszkę mniej faktycznie, ale to kogo to interesuje, prawda? Nie o to w tym chodzi. A więc tak. Zobaczcie sobie pierwszego najpierw tego tancerza O3, tak, czy mamy tu Driadę? Nie, Driada będzie, ale w drugiej armii, tak jakby u drugiego bohatera, także tutaj na spokojnie na razie. Więc tak, tancerz ostrzy. Jeżeli chodzi o statystyki tych jednostek, one się tam za bardzo nie różnią od swoich oryginałów, to są prawdopodobnie, prawdopodobnie takie same. Z tym, że tutaj mamy tą odwagę. Z tego co pamiętam, to zwykli tancerze ostrzy tej odwagi nie mieli. Tutaj została ona dodana, czyli morale tych jednostek zawsze będą na plusie, tak? Zawsze będą co najmniej jeden, nim może być niżej. Więc no, taki bardzo sympatyczny bufik, biorąc pod uwagę, że ci zwykli tancerze ostrzy zazwyczaj byli tacy no mizerni jednak, tak? Nawet po ulepszeniu ta jednostka nie jest jakaś super wybitna w Sylwanie, tak właściwie jest to chyba jedna z słabszych jednostek Sylwanu. A tutaj ta odwaga, taka lekka premia na wszelki wypadek, gdybyśmy na przykład, nie wiem, grali przeciwko nieumarłym czy coś takiego, to wtedy mamy tą odwagę, możemy sobie na to pozwolić, żeby tą jednostkę trzymać. Oczywiście standardowe ulepszenie, czyli tancerz wojny, tutaj statystyki również nie uległy zmianie z tego co kojarzę, żywe stworzenie odwaga, zatrzymuje tą odwagę, no i ma ten taniec wojny, czyli właściwie taniec wojny to jest ta umiejętność, która pozwala mu atakować wszystkich wrogów dookoła i jest to jego zwykła umiejętność, tak? Normalnie on też ją ma, tutaj natomiast ma dodatkowo tą odwagę jeszcze. Czy dużo to zmienia? Moim zdaniem jest to taki właśnie fajny bufik, ponieważ jest to jedna ze słabszych jednostek w Sylwanie. Jest taki mały, sympatyczny bufik, naprawdę im się przydaje, żeby jakkolwiek tą jednostkę wykorzystywać może na początku.
No z drugiej strony, i tak, jeżeli będziemy mieć jakieś tam premie, jeżeli będziemy mieć jakieś artefakty, może dowodzenie na bohaterze, no to ta odwaga niewiele tutaj zmieni. Też wydaje mi się, że jak na tyle słabą jednostkę, to akurat przyznanie samej odwagi niewiele tutaj zmieni. No ale dobra, mamy jeszcze na sam koniec tą morską elfkę piratkę, jeżeli chodzi już o tych tancerzy właśnie. Nawet mamy tutaj <laughs> opis, tyle że po angielsku. W statystykach widzę, że na przykład obrażenia są dokładnie takie same, jak mieli ci tancerze wojny, którzy atakują wszystkich dookoła. Więc można powiedzieć, że na przykład takie już można sobie porównać. No tak, no te statystyki są z tego co widzę dokładnie takie same, z tym, że morska elfka piratka ma podwójny atak. W trakcie pojedynczego ataku stworzenie zadaje wskazanemu oddziałowi dwa ciosy. Tak, czyli zaatakuje raz i potem zaatakuje drugi. Działa to jak umiejętność wielu jednostek, tak? Niektóre jednostki na przykład mają szansę na kolejny atak. Tutaj ten atak będzie zawsze. Oczywiście najpierw atakuje elfka, potem przeciwnik kontratakuje, jeżeli jeszcze ten kontratak miał, a następnie morska elfka piratka atakuje po raz drugi. Całkiem przyjazna umiejętność, można powiedzieć, ponieważ no tutaj przy tancerzu wojny mamy możliwość zaatakowania wszystkich wrogów dookoła. No i wiadomo, nie zawsze to się uda, prawda? Nie zawsze tak się ustawimy i tak dalej. Morska elfka piratka natomiast może zaatakować dwa razy w ten sam cel, czyli tak jakbyśmy zawsze na przykład trafiali dwa cele jednocześnie, prawda? No wiadomo, że to ciężko to przeliczać tak dokładnie, ale jest to taki, prawda, taki właśnie taka alternatywa do tego ataku dookoła. Tutaj mamy po prostu atak dwa razy w ten sam cel, no i ponownie odwaga, żeby te morale nie schodziły poniżej jednego. Czy jest to jakiś super? No chyba. W sensie, no mówię, no statystyki są dokładnie takie same, umiejętności właściwie też. Różnią się te jednostki tym, że jedna z nich atakuje wszystkie oddziały dookoła, a druga z nich atakuje jeden cel dwa razy. Która jest lepsza? No, żadna chyba, nie? No w sensie to tak jest... Nie ma to jakiejś wielkiej różnicy, nie ma to jakiegoś większego znaczenia moim zdaniem. Ale co zmieniło się u łowców właśnie? Ponieważ mamy zwykłego łowcę, czyli ten standardowy, nawet nie ulepszenie, tak? Czyli zwykły strzelec po prostu Sylwanu. Statystyki pewnie nie uległy zmianie, jak zgaduję strzelec, podwójny strzał, czyli jednostka właśnie daje dwa strzały. To tak samo działają strzelcy normalnie w Sylwanie, więc to też nie jest zmieniona umiejętność i żywe stworzenie. Czyli właściwie ten łowca ma tylko zmieniony model. Po prostu. Wygląda nieco inaczej. Troszkę tylko wiemy po tym scenariuszu z Findanem, wiemy o tym, że troszkę mu się buguje animacja, ponieważ Findan ma taką pasywkę, że na początku walki wszyscy strzelcy w naszej armii ostrzeliwują wrogie oddziały. No i generalnie ten łowca powinien strzelić dwa razy podczas tej animacji, a strzela raz. <laughs> Chociaż wydawane są jakby są dwa strzały. I jest to takie lekko zbugowane, ale generalnie wszystko działa i nie ma się czym martwić, więc to na chillku, że tak powiem. Ale to taka mała anegdota właśnie w związku z tym, że ogrywałem sobie ten scenariusz, więc wiem. Chociaż wy go jeszcze nie widzieliście do końca. We wtorek jeszcze będzie odcinek, dobra, ale to nieważne. Znowu strzelec.
Podwójny strzał, żywe stworzenie, ok. Jedyne co się tutaj zmienia, to strzały ochronne. Stworzenie strzała zaczarowanymi strzałami. Istnieje szansa, że poza zadaniem normalnych obrażeń ogłuszą one także przeciwnika i opóźnią jego turę. Zwykłe jednostki też mają taką, w zwykłych heroesach bez tej modyfikacji również występuje taka umiejętność, również działa ona w ten sam sposób, więc ta jednostka również nie została zmieniona. Nie ma tu nie wiadomo czego. Więc tak właściwie można powiedzieć, że te jednostki no nie zostały jakoś super zmienione, prawda? Nadal mamy bardzo podobne jednostki, jest tylko ta morska elfka piratka, można powiedzieć, która ma zupełnie inną umiejętność. No już widzę, że tutaj z wygraniem tej walki może być lekki problem, ale to nie o to w tym chodziło, prawda? Chodziło o to, żeby te jednostki po prostu sobie stanęły na polu bitwy i coś tam ewentualnie zrobiły. Znaczy widzę, że o, nawet coś tam, no nawet powiedzmy, no może gdyby ich nie było 50, tylko troszkę mniej, to byłoby lepiej. Ale okej. Nawet gdzieś tam z bohaterem, jak nawet walczymy, to nie ma to większego znaczenia. No więc te podstawowe jednostki no, nie zostały jakoś mocno zmienione, tak? No one są właściwie cały czas takie same. Mówię, tylko ta morska elfka piratka jest takim czymś nowym, takim powiewem świeżości. Plus możemy do tego jeszcze doliczyć na przykład to, że wszystkie te jednostki drugiego poziomu mają morale zawsze na plusie, tak? Bo tego też nie było. Więc całkiem sympatycznie, ale czy warto to jakoś tutaj, nie wiem, czy jest jakieś niesamowite? No nie, no jakieś niesamowite to nie jest. Takie lekkie zmiany, takie lekkie buffy, można powiedzieć. Wydaje mi się, że widziałem już większe buffy u innych frakcji, więc tutaj akurat to nie jest jakieś niesamowite, tak? Więc luz. Dobra, to nie ma tutaj sensu, więc w sumie to możemy nawet zrobić po prostu tak. No dobra, i wracamy tutaj w to miejsce. I teraz tak, w zamku w sumie możemy sobie to zobaczyć, jak to wygląda, jeszcze tak na przybliżeniu do innych jednostek. No jak widzicie tutaj zwykły tancerz ostrzy ma obrażenia 2-5, potem 3-5, no i 3-5 to zostaje, tak? Więc one, te wszystkie te jednostki właściwie w tych statystykach się za bardzo nie różnią, tak? Potem ulepszenie ma po prostu 2 HP więcej i tam minimalne obrażenie w górę. Łowca z kolei 10 punktów życia, ulepszenie 14. No tutaj ten przyrost jest całkiem sensowny. Mistyczny, w porównaniu do mistycznego łucznika, no HP mają tyle samo teoretycznie. Inicjatywę ma gorszą, obrażenie ma teoretycznie mniejsze, ale ona atakuje dwa razy. No ale mistyczny ignoruje pancerz, więc wiecie. Generalnie oboje zadają gigantyczne obrażenia. Na tym warto zaprzestać po prostu, tak? No i dobra, przejdziemy sobie do tych druidów po prostu, bo to nie ma co. Tutaj podobnie też przegramy. A nie, to bot wygrał nawet, o panie, dobra. To może będziemy mieć jakieś szanse. Chociaż ta armia jest troszkę silniejsza, to faktycznie, to trzeba przyznać, że tak też jest. No dobrze, wydaje mi się, że tak możemy zostać. Albo nawet zróbmy jakoś bardziej tak. O, w ten sposób. No już ta armia Sylwanu troszkę inaczej się prezentuje. A więc tak, no spójrzmy sobie najpierw na Driady, czyli jednostkę pierwszopoziomową jeszcze. Wrócimy sobie na moment do pierwszopoziomowych jednostek. Pod względem statystyk, z tego co pamiętam, obrażenia również były 2-3, więc tutaj bez zmian. Brak kontrataku wroga.
Czyli standardowo żywe stworzenie, latanie, rozłóż atak i symbioza. Czyli właściwie znowu możemy powiedzieć, że jest to tylko zmieniony model, tak? Ponieważ ta driada, czyli jakby alternatywne ulepszenie driady, również miało symbiozę, dlatego właśnie wystawiłem je do boju razem z drzewcami. I raz na walkę ta istota może wyleczyć i wskrzesić drzewce, otrzymując w zamian to samo. Tak, no taka właśnie fajna symbioza między drzewcami a driadami. Rozłóż atak oczywiście w parze z brakiem kontrataku wroga. No generalnie ta jednostka jest dość mocna, tak? Generalnie te pierwszopoziomówki u elfów wbrew pozorom są dość mocne, mimo tego, że mają bardzo mało HP i padają jak muchy, no to jednak coś tam to robi, tak? No i właśnie, potem mamy tych tancerzy ostrzy, potem są łucznicy, no i potem są druidzi. Tutaj natomiast mamy druidki zamiast zwykłych druidów. W statystykach się nie różnią i teraz tak. Zwykły druid, można zwykła druidka, tak, ma strzelec, żywe stworzenie, rzucający czar, czyli ona również ma jakieś czary. Możemy sobie nawet je zaraz sprawdzić. Tym się tylko tutaj przebronię, tym poczekam, tym nawet możemy się zdefendować, zobaczymy, co zrobi, ok. Szkoda, że w drzewce nie zaatakował, no ale trudno. Tak, mamy na bohaterze zaklęcia magii światła z pewnego względu, ale to za moment. Tutaj moglibyśmy się wyleczyć, ale to nie. Mamy wielkie druidki. No, tym wielkim na razie strzelmy po prostu. A tutaj te zwykłe druidki mają błyskawicę oraz wytrzymałość. Dobrze mi się kojarzy, że chyba zwykli druidzi nie mają żadnych zaklęć? Czy mają? Wydaje mi się właśnie, że zwykli druidzi w standardowych Heroesach piątych raczej żadnych czarów nie mają. Tak przynajmniej ja to kojarzę, ale mogę się mylić. No ale to nie no, chyba nie mają, nie? A tutaj właśnie możemy sobie tą błyskawicą tak czy siak walnąć i wytrzymałością. Więc bardzo przyjemnie. Zaraz będą jeszcze kolejne jednostki. Kontynuujmy sobie walkę. Teraz zajdźmy do tych wielkich druidek i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Możemy sobie przy okazji poglądać właśnie animacje tych wszystkich smoków i tak dalej, i tak dalej. Tu można się nawet wyleczyć tą symbiozą. Pyk. O, no właśnie. No i wskrzeszono 6 drzewców, prawda? No to jest gigantyczna umiejętność, naprawdę. Tutaj taka jednostka, ok. I wielkie druidki. Co do wielkich druidek, one też się jakoś tam statystykami nie różnią. Tutaj u nich jest to, że one mają znowu te czary, po prostu tak, no strzelec, żywe stworzenie, odporność na magię opartą na żywiole ziemi. O, to jest na przykład ciekawe. Kanał energetyczny, zobaczcie, i rzucający czar. No właśnie, jeżeli chodzi o czary, no to mamy kamienne kolce, błyskawica i wytrzymałość. Czyli właściwie to samo, co mieli druidzi. No chyba tej wytrzymałości nie mają druidzi normalnie, nie? Ale grunt, że mają te kamienne kolce. I właśnie fajne jest to, że kiedy rzucimy sobie te kamienne kolce właśnie pod nogi tych druidek, no to one sobie nic z tego nie zrobią, ponieważ mają odporność na ziemię, tak? Mają odporność na czary oparte na żywiole ziemi, dlatego też nie otrzymują od tych czarów obrażeń. I teraz zaklęcia, które zadają tego typu obrażenia, to są oczywiście kamienne kolce oraz grad meteorytów, warto pamiętać. Tak więc na przykład w walce z takim Inferno, kiedy będzie miał wróg czarty, no to wtedy te grad meteorytów od czartów nie zada obrażeń wielkim druidkom. Więc bardzo sympatycznie. I jeszcze kanał energetyczny, moi drodzy. Jeśli w armii bohatera znajduje się istota z tą zdolnością, to bohater do rzucania zaklęć potrzebuje 25% mniej many. Czyli nasze czary są tańsze. To jest umiejętność arcymagów z Akademii i też bardzo sympatycznie, że ta umiejętność tutaj się pojawiła. I moim zdaniem właśnie to są takie też fajne buffy, może nawet to może być trochę za dużo, ale to jest fajne, bo Wcześniej było tak, że właściwie zawsze się grało z tymi alternatywnymi druidami. Oni tutaj również są, bo ci alternatywni druidzi dają siłę czarów naszemu bohaterowi. I to jest bardzo mocna umiejętność, kiedy właśnie chcemy bardziej bazować na sile czarów. Natomiast kiedy nie bazujemy na sile czarów, to za bardzo nie było tej alternatywy. W sensie, no, jakby była alternatywa, czyli ci wielcy druidzi, tylko że oni no, nie byli jacyś wybitni, prawda? No tam jakieś czary mieli, mogli strzelać i tak dalej. Ale tutaj, biorąc pod uwagę, że mamy tą odporność opartą na żywiole, odporność na ziemię, co już nam daje jakieś tam możliwości, niewielkie, bo niewielkie, ale może się czasami przydać, to mamy jeszcze ten kanał energetyczny, który sprawi, że te zaklęcia są tańsze. Czyli zobaczcie, że mamy taką alternatywę pomiędzy tym, że nasze czary są silniejsze, bo przelewamy moc, mamy więcej siły czarów, albo mamy kanał energetyczny i możemy tych czarów rzucić więcej. Więc albo jakość, albo ilość. I to jest bardzo fajne, to jest bardzo przyjemne. Poza tym sam kanał energetyczny też jest bardzo mocną umiejętnością, tak? No i sam fakt, że możemy rzucić na przykład taką wytrzymałość czy coś takiego, to też jest przyjemne. Możemy rzucić właśnie błyskawicą albo strzelić zwyczajnie. Nasze ze szczęściem, pięknie. Tutaj smoczek. Fajnie by było. O, okej, dobra, może tak być. No właśnie, tutaj mamy driady, mamy druidki, no i teraz tutaj ten drzewiec, starożytny drzewiec. Odporność na spowolnienie. Okej, dobra, fajnie. Golemy też to mają. Z tego co pamiętam, to chyba ten starożytny drzewiec też to miał w oryginale, ale to już w sumie to nie pamiętam, nie sprawdziłem, sorry. Oplatające korzenie, czyli standardowa umiejętność drzewców, tutaj wszyscy to mają, więc bez problemu. Duża istota, prowokowanie to zaraz, furia lasu. Furia lasu to jest ta sama umiejętność, którą mają te starożytne drzewce, czy tam zdziczałe enty to się chyba nazywają, nie? Dobrze mi się wydaje? W podstawowych heroesach. To jest ta sama umiejętność. Istota może obniżyć obronę, zmniejszając o połowę ilość punktów obrony i dając tak. Czyli ilość punktów obrony jest zmniejszana o połowę i tyle, o ile zmniejszyliśmy obronę, to tyle dajemy sobie ataku, tak? Czyli w tym przypadku, na przykład jeżeli tego użyję, to te 36 obrony spadnie o połowę, czyli o 18 i dostanę plus 18 do ataku, tak? Czyli ten drzewiec staje się taki bardziej agresywny. Ma mniej obrony, ale właśnie więcej obrażeń. Dzięki temu będzie wyciągał. Do tego mam jeszcze prowokowanie. Jest to umiejętność od, o Boże, podżegaczy chyba, od orków. Ta istota ma szansę przejąć na siebie atak wroga wycelowany prymarnie, okej, dobra, w inny sojuszniczy oddział znajdujący się w bezpośrednim jej sąsiedztwie. Czyli jeżeli w tej sytuacji właśnie, na przykład ten diabeł, co możliwe, że już tutaj nastąpiło w tej walce nawet dwa razy, jeżeli ten diabeł chciał zaatakować właśnie w szmaragdowego smoka, który tutaj jest, teraz ma ruch, to wtedy jest szansa, że ten atak zostanie przekierowany na tego starożytnego enta. Tak? Ponieważ jakby, wiecie, no, jest atakowany sojusznik, który sąsiaduje z drzewcem, no i ten wróg ma taką możliwość, żeby zaatakować drzewca, więc wtedy ten atak jest przekierowywany. Co prawda ustawienie się w ten sposób na polu bitwy nie jest takie proste z jednej strony, ale z drugiej strony, jak widzicie, no właśnie jest możliwość przejęcia tych obrażeń. Czy jest to takie super? No, ten drzewiec jest bardziej teoretycznie ofensywny, a nie defensywny, więc ta umiejętność może za bardzo do niego nie pasuje, ale nadal jest to drzewiec, który ma masakrycznie dużo punktów życia i bardzo dużo punktów obrony, dopóki nie użyjemy tej umiejętności oczywiście. Więc i tak jest on w stanie dużo przetrwać i lepiej przyjmować obrażenia właśnie na drzewca, aniżeli na jakąkolwiek inną jednostkę. Więc jak najbardziej to też się przydaje.
Ten model jest trochę dziwny, można powiedzieć, ale słuchajcie, no wyglądają trochę jak te drzewce, prawda, nie wiem, ze Śródziemia czy coś takiego, więc też bardzo sympatycznie. No prowokowanie i coś jeszcze to właściwie no to oplatające korzenie, spowolnienie, znaczy odporność na spowolnienie. I właśnie to też jeszcze mogę wspomnieć, że wcześniej w tej modyfikacji była ta jednostka, tylko że on był strzelcem, moi drodzy. I co prawda może nie zadawał jakichś gigantycznych obrażeń, chociaż coś tam zadawał, bo miał jeszcze chyba zmniejszoną skuteczność w walce z dystansu, ale ważne było to, moi drodzy, że to się kombiło z oplatającymi korzeniami. I wiecie, oplatające korzenie działają w ten sposób, że kiedy drzewiec zaatakuje swojego wroga, to oplącze go korzeniami, no i ten wróg się nie może poruszyć. I te korzenie trzymają tak długo, dopóki drzewiec się nie poruszy. I splątać można kilka wrogów. I teraz chodzi o to, że ten drzewiec na starcie gry stawał sobie gdzieś tam w rogu i w każdej turze ostrzeliwał jakiś wrogi oddział. I w momencie, kiedy jakiś wrogi oddział został zaatakowany przez takiego drzewca, to został unieruchamiany na polu bitwy. Był oplatany tymi korzeniami. I dopóki drzewiec się nie poruszył, to ta jednostka stała w jednym miejscu, no bo były korzenie, prawda? I wtedy w kolejnej turze drzewiec mógł zaatakować jakąś inną jednostkę i wtedy już dwie wrogie jednostki są usiedlone w jednym miejscu i nie mogą się ruszyć. I nawet nie mają nikogo, żeby zaatakować. Wiecie, normalnie chodzi o to, że jakby drzewiec zmusza przeciwnika do walki właśnie z drzewcem, no nie? Natomiast tutaj mieliśmy taką sytuację, że ten wróg był chwytany w te korzenie na środku pola bitwy i nie mógł zaatakować nikogo. Ta jednostka po prostu stała i dostawała oklep. To było aż zbyt proste. Dosłownie wystarczyło mieć kilka takich drzewców, nawet wiecie, tam jednego, dwóch i na przykład można było bardzo wiele bitew takich neutralnych po prostu robić bez strat. No bo wiecie, no mamy tylko jednego czy dwa drzewce, ustawiamy sobie na polu bitwy, one tam oplatają na przykład, nie wiem, walczymy na przykład na minotaury, powiedzmy. No i nawet jak są, nie wiem, dwa, trzy staki, no to taki drzewiec po prostu, wiecie, zaatakuje jednego, potem drugiego, potem trzeciego i te minotaury po prostu tam stoją. I mamy czas, żeby sobie, nie wiem, tam bohaterem, czy łucznikami, czy druidami po prostu te jednostki dobić. Więc to było aż za mocne, naprawdę. Widok drzewca, który sobie stoi gdzieś tam w rogu mapy i jest usiedlonych na przykład 5 wrogich jednostek na polu bitwy, to to było chore. Więc to <laughs> zdecydowanie było za mocne kombo. Teraz już tych strzałek nie ma. Teraz jest to zwykła taka jednostka, która no nie różni się jakoś super. No dostał to prowokowanie, dostał odporność na spowolnienie, tak mi się wydaje. I tyle, tak? Nie jest to jakaś gigantyczna różnica, a jednostka jest bardzo sympatyczna. No i zostały nam smoki. Smoki, bo właściwie po które się tutaj zebraliśmy, moi drodzy, ponieważ mamy złotego smoka. Od niego sobie zaczniemy, bo teraz turę ma bohater. Złoty smok. No statystyki są solidne. Oczywiście jest to nawiązanie, znaczy nawiązanie. No jest to jakby jednostka z Heroesów trzecich. Chociaż wydaje mi się, że potem chyba w szóstych albo siódmych ta jednostka ponownie występuje, ale w Heroesach trzecich właśnie w Bastionie u elfów były złote smoki i one wyglądały no mniej więcej w ten sposób. Chociaż no powiedzmy, że mniej więcej w ten sposób. Żywe stworzenie, odporność na magię opartą na żywiole powietrza.
Tak, no bo jakby jest to taki, widzicie, no, taki powietrzny smok, można powiedzieć. Duża istota, latanie, ognisty oddech. Jest to zwykła umiejętność smoków, tak? Czyli po prostu to, że zieje ogniem i zadaje, kiedy atakuje jakiś oddział, jakiś cel, no to obrażenia otrzymuje również oddział za nim. Więc taka możliwość zaatakowania dwóch wrogów jednocześnie i dziecko światła, moi drodzy. Dziecko światła, <laughs> właśnie. Znowu. W przystani była podobna sytuacja, gdzie kilka naszych jednostek ma dziecko światła, rzucamy jedno wskrzeszenie i to wskrzeszenie rzuca się na przykład na trzy jednostki. Tutaj ponownie możemy to zrobić, ponieważ mamy złote smoki i mamy białe jednorożce, czyli te, które również mają dziecko światła. I wtedy wystarczy rzucić jedno wskrzeszenie i to wskrzeszenie zadziała zarówno na tą jednostkę, na którą to rzucimy, jak i na złotego smoka, jak i na białe jednorożce. Oczywiście, kiedy wróg rzuci zaklęcie magii światła, to ten jednorożec, znaczy biały jednorożec oraz złoty smok również rzucą na siebie to samo zaklęcie magii światła. Więc no, dosyć ciekawie, prawda? Mamy znowu taką sytuację, że możemy sobie rzucać te zaklęcia magii światła na kilka celów, na przykład w ten sposób. Rzucamy sobie na jednego smoka, no i złoty smok skopiował na siebie to zaklęcie. Co prawda akurat w tej sytuacji ta regeneracja nic mu nie da, ale wiecie. Chodzi o samą pokazówkę, prawda? Chociaż tą driadą mogę się z drugiej strony ustawić, ale to nie o to w tym chodzi, żeby teraz idealnie tą bitwę rozgrywać, tak? To nie o to chodzi. Chcemy zaatakować? No tak, on ma regenerację, więc niech zaatakuje nawet. No, coś tam upadnie, ale to nieistotne. Tutaj na przykład możemy znowu zaatakować, okej. No i została nam właściwie ostatnia jednostka. Została nam ostatnia, ale regeneracja. No tak, bo on dostał regenerację, jeszcze ma sam sobie ma regenerację, ale to zaraz. Szmaragdowy smok. Wyglądający w ten sposób. W innych Heroesach, właśnie chyba siódmych też, jednostka wygląda w ten sam sposób. Właśnie w ten sposób wyglądają tam ulepszone smoki, albo te nieulepszone, już nieważne, dawno nie grałem w Heroesy siódme, ale tam gdzieś też jest właśnie jakby smok, który jest takim właśnie żywiołakiem ziemi, można powiedzieć, tak? Który wygląda w ten sposób. Jest to dość takie inne podejście, bym powiedział, do smoków, no bo widzicie, że ta jednostka wygląda jak jakiś taki Kirin, powiedzmy, z Heroesów szóstych, z Sanktuarium. Jak taka, nie wiem, jaszczurka, jakiś taki, <laughs> nie wiem, gekon, cokolwiek. Do smoka może mu daleko, tym bardziej, że nie ma tych skrzydeł, ale z drugiej strony, czy to nie jest taki trochę wariant właśnie smoka, ale takiego ziemistego? W sensie właśnie, że no wiecie, no trochę głupio by było, gdyby smok ziemi, jakby smok, który jest, wiecie, związany z żywiołem ziemi, miał skrzydła i mógł latać, prawda? To by było trochę takie, no jakby, no nie pasowałoby do tego, prawda? Tym bardziej, że no, jeżeli on jest właśnie zrobiony z takiej, wiecie, kamieni, z czegoś takiego, no to ciężko by było, żeby się wzbił w przestworza chociażby, no, prawda? Więc jest to taka bardziej jednostka krocząca, właśnie on tutaj stracił umiejętność lotu, ponieważ no, żywe stworzenie oczywiście, odporność na magię opartą na żywiole ziemi, no czyli tam mieliśmy powietrze, tutaj mamy ziemię, prosta analogia. Już widzimy, że mamy w tym zamku na przykład dwie jednostki, które są odporne na zaklęcie magii ziemi. Co to zmienia? Otóż nic, ale no mamy. Regeneracja, właśnie. Ta istota przywraca od 30 do 50 punktów życia na turę. Dlatego też właśnie on się tak mocno wyleczył, ponieważ nie dość, że przywrócił sobie z tej regeneracji od 30 do 50, to jeszcze zadziałała ta regeneracja od bohatera, która tam przywraca chyba już no całkiem sporo. Dlatego wstały aż dwa szmaragdowe smoki. Jest to umiejętność od Paokajów.
czy tam tych podstawowych, nie, od Paokajów chyba. I to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ pozwala nam to właśnie regenerować sobie te jednostki, tak? Możemy czasami, jeżeli na przykład w jakiejś walce z neutralami straciliśmy na przykład takiego jednego smoka czy dwa, właśnie tego szmaragdowego, to wtedy możemy trochę odczekać, właśnie, nie wiem, zdefendować, zwaitować, coś tak pokombinować, żeby te smoki miały jeszcze kilka swoich tur i żeby właśnie zdążyły się jeszcze wskrzesić, ponieważ to też wskrzesza. Więc całkiem fajna umiejętność właśnie do takiego tankowania i takiego trochę cheezowania, można powiedzieć, niektórych walk. Chociaż to może nie jest takie cheezowanie. Rozłóż atak to jest ciekawe w sumie, bo to jest umiejętność driady, jak widzieliście. To jest zdolność rusałek, czyli zdolność do tego, że ta jednostka atakując, atakuje trzy pola obok siebie, tak? Jednostka równocześnie atakuje trzy sąsiadujące ze sobą pola znajdujące się zajmowane przez wroga. Więc bardzo często mamy możliwość zaatakowania dwóch albo nawet i trzech wrogów, ale no trzech to już raczej rzadko. Ale zaatakowanie dwóch wrogów to nie jest taki duży problem. Ta jednostka też jest duża, więc no coś tam, coś tam. I kwasowa krew. Gdy ta istota zostanie zaatakowana, wylewa z siebie kwas, który spada na przeciwników na czterech polach w kierunku ataku, zadając wrogom 25% normalnych obrażeń. I te obrażenia wbrew pozorom są całkiem spore. Dlaczego? No bo właśnie to jest 1/4 normalnych obrażeń. Więc jeżeli tych smoków będzie dużo, to to będzie dużo zadawało. Więc ta kwasowa krew jest całkiem fajna, całkiem sympatyczna. No i właśnie nam wynika tutaj z tego, że właśnie mamy tą kwasową krew. Mamy tą regenerację, czyli w sumie za bardzo nie chcemy tej jednostki atakować, prawda? I do tego mamy jeszcze rozłóż atak, więc ta jednostka atakuje obszarowo. Tak samo jak złoty smok atakuje jakby obszarowo, no bo może zaatakować cel oraz tego, kto stoi za nim. Tak samo tutaj mamy też taką sytuację, że on może zaatakować kilka jednostek naraz. Wiadomo, że to nie zawsze się uda i tak dalej, i tak dalej, ale jednak mimo wszystko jest to jakaś taka możliwość, prawda? Pyk, pyk, no i pięknie wygrane. No ta armia była dużo potężniejsza, bo też były dużo mocniejsze jednostki w niej, prawda? No teraz dostaniemy milion poziomów, ale możemy sobie tak wybrać dla samego fanu. 9, o dobra, 9 poziomów, świetnie. No więc właśnie, w ten sposób właśnie prezentują się te jednostki. Całkiem sympatycznie, to znaczy nie ma tutaj aż takich dużych zmian, prawda? Te jednostki nie są aż tak bardzo pozmieniane, znaczy no pod względem modeli są pozmieniane, ale pod względem samych umiejętności ja nie widzę aż takiej dużej różnicy. Ja tutaj po prostu grałem Sylwanem. Nie poczułem, żeby to było jakoś tak zupełnie, zupełnie inaczej. Bawiłem się dobrze, tyle mogę powiedzieć. Mi się podobało, po prostu. Prosty komentarz do tego wszystkiego. Mi się podobało i było fajnie. Czy na coś bym tutaj zwrócił uwagę? No, te mordki elfki piratki właśnie są takie specyficzne, no bo mają ten podwójny atak, co jest takie niespodziewane, niespotykane do tej pory w Sylwanie. I też warto pamiętać o tym, że Sylwan bardzo często idzie pod szczęście i ma tego szczęścia dość dużo. I wtedy elfka piratka ma za każdym razem szansę na ten właśnie, na efekt szczęścia i na zadanie większych obrażeń. I wtedy to już się w ogóle super kombi, tak? Tak samo te smoki, jeżeli one mogą atakować po dwie jednostki, czy nawet więcej, ten szmaragdowy smok, to wtedy to szczęście też gdzieś tam może wystąpić i zadamy tych obrażeń dużo więcej. Więc naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie.
Czy jakaś jednostka jakoś mocno mnie zaintrygowała? Te szmaragdowe smoki chyba. One tak, że tak powiem, bardziej spodziewałem się takiego powolnego, kroczącego tanka na zasadzie takiej hydry z Heroesów trzecich od Cytadeli, gdzie właśnie, wiecie, że taka powolna jednostka, która rzadko się doczłapie do tych przeciwników, która gdzieś tam ma te ataki obszarowe, jakąś tam regenerację czy coś. I takim właśnie takim powolnym, kroczącym tankiem z obszarówką. Ale powiem wam, że nawet całkiem często udawało mi się do tych wrogów dobiec. Tak po prostu. Dobiec do przeciwnika, zaatakować go od razu w pierwszej turze. Być może wynikało to z taktyki, czyli z tego, że miałem jednak do przeciwnika o jedną kratkę bliżej, ponieważ ruch tych jednostek nie jest taki zły. Zobaczcie, 8 prędkości, tutaj 9, no to wiadomo, że on prędzej doleci, ale z taką taktyką, z takim jeszcze tam zwiększeniem prędkości czy coś takiego, może z jakimś artefaktem, kiedy ten smok może dolecieć do wroga, właściwie podejść do wroga już w pierwszej turze i zaatakować kilka wrogich jednostek, no to jest całkiem sympatyczne, tak? Tym bardziej zobaczcie, że podchodzimy, atakujemy obszarowo, bo mamy rozłożenie ataku, następnie wróg kontratakuje w tego smoka i uruchamia się jeszcze kwasowa krew, która też jakby, wiecie, bryzga i zadaje dodatkowe obrażenia. Więc no to kurczę jest całkiem, całkiem sprawna jednostka. Naprawdę nie spodziewałem się tego, że tak dobrze to będzie działało, tak? Nie grałem w tej grze pod białe jednorożce i złote smoki, żeby wykorzystywać to dziecko światła, ponieważ nie grałem pod magię i w ogóle pod magię światła też jednocześnie. Więc tego aż tak dobrze nie wykorzystałem, ale powiem wam, że naprawdę dobrze mi się grało wbrew pozorom tym jednostkom. Naprawdę, byłem w szoku byłem pod wrażeniem tego szmaragdowego smoka, bo zrobił on na mnie duże wrażenie, nie spodziewałem się czegoś takiego po prostu po nim. A tak poza tym, no łucznicy się jakoś mocno nie spisali. Ci tancerze wszyscy, no oni mają takie same statystyki jak standardowo. Driada, no wiadomo, driady się przydały w walce z ziemniakami, tak, z żywiołakami ziemi, ale to nawet bez tej modyfikacji by to zrobiły. Wielkie druidki, no mówię, no tutaj też wielkie druidki mają dużego buffa moim zdaniem, tak? Odporność na ziemię plus ten kanał energetyczny, bardzo dużo. Ten kanał energetyczny to jest naprawdę, to jest super rzecz, bo jest super po prostu, tak? To jest zwiększenie naszej many tak naprawdę, zwiększenie ilości zaklęć, które będziemy w stanie rzucić w ciągu walki. No i dobrze, nie przedłużam. Mam nadzieję, że tutaj wysłuchaliście sobie tego podcastu, tudzież zobaczyliście te jednostki. No tak właśnie dostałem taką, można powiedzieć, taką prośbę właśnie, żeby może jednak pokazywać te jednostki w walce, więc powiedzcie, czy wam się to bardziej podobało, czy jednak bardziej byliście tutaj, nie wiem, bardziej poznaliście te jednostki, kiedy już pokazałem je w walce i one gdzieś tam zadawały to obrażenie i tak dalej, a nie tylko kiedy pokazywałem je w menu miasta. No bo jeżeli tak jest lepiej, no to tak będę robił, prawda? No chodzi o to, żeby tutaj jakkolwiek wam się to dobrze oglądało, czy też słuchało, w zależności od tego, kto właśnie jak to interpretuje i co robi z tymi odcinkami. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostało nam jeszcze kilka frakcji. No i co? Będziemy kontynuować. Więc ja was zapraszam jeszcze na ostatni odcinek z scenariusza Nowi Wrogowie. Na ostatni już odcinek z tego scenariusza, a potem do kolejnych. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, Asza pożera wszystko. I na razie.